Piękny, wyjątkowy, niesamowity Phaeton. Komfortowy samochód, co?
Zgadza się. Elegancki.
Eleganci.
Tak.
I teraz na gazie, co?
Phaetonik.
Phaetonik zagazowany. Co my tutaj mamy w tym?
Tutaj mamy zamontowaną instalację gazową B R C, a to jest końcówka do tankowania autogazu.
W tym schoweczku? Czyli wlew dokręcany.
Dokręcana. Tak, wlew jest ukryty pod klapką paliwa, dokręcamy taką końcówkę.
No to później pokażemy na filmie, prawda?
Dokładnie.
Także klienci nasi zobaczą. A tutaj jeszcze gdzie? Tu mamy... A! No nie, nie będę ci tam sięgać. Chociaż ja wiem.
W nogach, przy trampkach mamy przełącz.
W... <laughs> Przy trampku, widzą Państwo?
Tutaj.
Dziękujemy bardzo. Bardzo pięknie. Ukryty, elegancko. Wlew, który będzie pokazywał pojemność gazu w zbiorniku. Dobra, Michale, dokręć elegancko wlew.
Tutaj mamy wlew
Pokaż tu klientom.
gazu. Dokręcamy końcówkę do tankowania.
Czyli końcóweczkę dokręcamy.
Typ włoski.
Czyli tutaj za każdym razem trzeba będzie dokręcić, tak?
Dokładnie.
Dlatego mhm.
Dokręcamy taką końcóweczkę. Ona jest szczelna i teraz można po tym...
I elegancko. I pozwalamy panu tankować. Zakładamy.
pięćdziesiąt złotych, tak? Tak.
Tak. I tankujemy za pięćdziesiąt złotych po montażu, aby co?
Aby jeździć za pół ceny.
Nie, żeby sprawdzić szczelność i czy wszystko jest dobrze.
<laughs> Żeby sprawdzić szczelność i wyregulować instalację na autogazie.
No oczywiście i na tym regulujemy, już klientowi oddajemy wtedy wyregulowany samochodzik, który sobie, tak, a nie ma później przyjeżdżania do nas jeszcze raz i niepotrzebnego straty, znaczy niepotrzebnej straty czasu.
Gotowy do odbioru. Dokładnie. I za pięć dyszek wlewamy już dwadzieścia pięć litrów gazu.
Tak, dwadzieścia pięć litrów?
Nawet więcej.
Matko, dużo. Montowaliśmy zbiornik walcowy o jakiejś dużej pojemności, prawda?
Tak. Duży zbiornik, praktycznie sto litrów.
Ile on ma? sto litrów. No ale, no tak, ale nie ma nic tu w tym dziwnego, dlatego że to autko spala bardzo dużo normalnie benzyny, tak?
Około stu litrów.
Ile on spala na setkę?
Między a piętnaście a dwadzieścia to jest minimum. Jak na taki duży samochód.
No, no to w dziesięć procent więcej y, będzie spalał gazu. Natomiast pojemność zbiornika jest tak duża i tak jakby atrakcyjna, że ten samochód będzie przy, no, przejeżdżał znaczne dystanse.
Z sześćset kilometrów minimum na takim zbiorniku.
No i elegancko. Dziękujemy. I fantastyczna wiadomość dla użytkowników Phaetonów, że montując, montując zbiornik walcowy, przestrzeń bagażnika pozostaje wolna, czyli mamy atrakcyjną powierzchnię bagażnika. Piotrze, bardzo Cię proszę, abyś powiedział naszym klientom, co możemy zobaczyć pod maską no, tego wyjątkowego autka.
Dzisiaj Państwu prezentujemy Volkswagena Phaetona, tutaj z silniczkiem V R sześć, tak trzy i dwa litra. Zamontowaliśmy tutaj instalację B R C Plug and Drive. Po prawej stronie właśnie teraz widzimy dwie listwy wtryskowe, wtryskiwacze B R C. Są jedne z najlepszych wtryskiwaczy dostępnych na rynku.
A czym one się różnią, Piotrze? Bo to wszyscy mówią, wszyscy zachwalają. A czemu B R C jest, wtryskiwacze są lepsze?
Są bardzo dobre z tego względu, że wytrzymują duże przebiegi, nie boją się po prostu polskiego brudnego gazu.
Gazu, fajnie.
Po lewej stronie tutaj widzimy teraz reduktor, to jest reduktor Genius Max. Bez problemu obsługujący tą moc silnika.
A do jakiej on jest pojemności, ten reduktor?
Tutaj ten reduktor bez problemu obsługuje auta około dwustu osiemdziesięciu koni.
Super. A to?
Tutaj mamy w elementu, elemencie tutaj podszybia komputer sterujący główny B R C.
Czy on zawiaduje jakby pracą, tak?
Tak, cały, cały system, komputer systemu B R C.
Całego systemu? No to ładnie zabudowane to wszystko wygląda, fa? Bardzo profesjonalnie.
Co? Tak. Jedziemy na pierwszą jazdę testową na autogazie po regulacji.
Po regulacji.
Chodzi bez żadnych zastrzeżeń.
Tak, równiutko pracuje. Bardzo komfortowy samochód.
Brzmi świetnie, tak samo dobrze.
O! Może mniej mówmy, mniej mówmy, bardziej jedźmy.
A posłuchajmy. Samochód naprawdę komfortowy.
Tak.
Idealny do wyjazdu w długie trasy po niemieckich autostradach.
No nie no, wiesz. <laughs> Po polskich ulicach też. Już teraz też.
Już teraz tak.
Bo na gazie.
Za pół ceny.
Za pół ceny. Także polecamy wszystkich i zapraszamy do skorzystania z usług Energy Gaz Polska.
Energy Gaz Polska. Zapraszam.
Do zobaczenia.